Trójkąty o kątach 30, 60, 90 charakterystyczne, mają pewne zależności, które łatwo przyswoić. Popatrz. Jeżeli będziesz miał trójkąt, w którym poza kątem prostym będzie zaznaczony kąt 60 stopni lub 30, to znaczy, że będziesz mógł korzystać z zależności w tym trójkącie i są one dosyć proste. Każdy trójkąt o kątach 90, 60 i 30 ma trzy boki, trzy boki o różnych długościach. Najkrótszy, średni i najdłuższy. Najkrótszy bok to nasze A, najdłuższy to nasze 2A, a ten średni to A pierwiastków z 3. Zapisałam Ci tutaj je od najkrótszego do najdłuższego. Zatem popatrzmy. Ten bok jest najkrótszy, widać od razu, że on jest najkrótszy. To najdłuższy to będzie 2a, czyli 2 razy 5 to 10, a ten średni będzie wynosił bok, czyli 5 razy pierwiastek z 3, czyli po prostu 5 pierwiastków z 3. Chodźmy do drugiego przykładu. Mamy teraz bok najdłuższy opisany i jego długość to 14. To jeżeli jego długość to 14, to najkrótszy będzie wynosił połowę, bo zobacz, najdłuższy to było 14, czyli 2a, to najkrótszy to będzie połowa tego, czyli 7. A ten średni to będzie 7 pierwiastków z 3. I teraz wykorzystanie w zadaniu trójkątów 30, 60, 90. Przed Tobą trapez. Niby masz tylko kąt 60 stopni, ale pamiętaj, dorysujesz wysokość i zawsze będziesz już miał kąt prosty. Zatem dorysujmy sobie tutaj wysokość. Każda wysokość tworzy nam kąt prosty z podstawą. Zatem zobacz, 60 stopni, 90, wobec czego tu będzie 30. I teraz jest to trapez równoramienny, w związku z czym ta długość to 4. I teraz zastanów się, jaki to jest bok. Czy to jest najdłuższy bok, średni, a może najkrótszy? No oczywiście on jest najdłuższy. Najdłuższy, jest przeciwprostokątną, jest najdłuższy. Wobec czego ten najkrótszy będzie jego połową, a wysokość to będzie 2 pierwiastki 3. Odtwórz sobie jeszcze raz, żebyś sobie powtórzył, bo bardzo często te zadania pojawiają się na egzaminie. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!